Witam was w następnym odcinku F.E.A.R. Tak jest. Tak jest. No i dupa. A zaczynam nagrywać, bo to jest normalne oszustwo. Nie patrzę kamero na mnie dziwnie, bo ja nie lubię, jak się ktoś na mnie patrzy i w ogóle dziwnie się wtedy czuję i w ogóle. I w ogóle. Przez 5 minut chyba ustawiałam, żeby ta kamera dobrze mi stała i kurde. Raz za blisko, raz za krzywo, raz dupa i tak dalej. Szybciej! Się, kurde. Taki jakby testowy odcinek, bo nie wiem, jak będzie się nagrywało. Tak, dziwniej. Nagrywa się wszystko? Ja też? Chyba tak. Słyszę takie bzzz. Jak się, kurde, jak się wstawało? Aha, dobra. Jak czemu X to jest latarka? Się już odzwyczaiłam. No i kurde, zamiast tego to wciskam to. Przecież flashlight to miało być. A F, aha, F to jest, dobra. Jedziemy. Gdziekolwiek. Tutaj byłam. Tam nie byłam. Się już odzwyczaiłam naprawdę grania. Może lepiej nie będę próbować. <gasps> Yeah! Fuck yeah. Nie. Tylko nie grenade. Ja to nie ogarniam jeszcze. Flashlight proszę. Flashlight! La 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 la. Okej. Nie, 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 nie. Tylko nie szasza, szasza. Bo ja nie ogarniam w ogóle. No way! Jest! Kurde, ale mam życie. Nawet nie patrzę nawet na życie teraz. Czym się używało apteczki chyba Z? Dobra. Fuck! Nie tym się zwalnia czas. Tak, nie tym dałam. <laughs> O, dziękuję.
Nie poszło mi tak źle. A, chciałam pstryknąć zdjęcie tej fajnej pozycji. Grenady. U, dobra, tylko się zapisywało. F5? Jest. Dobra. No. Z. O! Nie zauważyłam was. Fuck yeah. O Boże, nie! Dobra. Z albo nie. A. Pi, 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 kurde. Idzie tutaj ta foka? Foka! Kici, kici, kici. Kici, kici. Kici, kici, kici. Masz ty osiec! Kurde, dymu mi narobili, się cieszą. O, dobra, chyba tylko foka mi została. F5. <laughs> Dobra. Aha, grenadę przecież mam jeszcze. Czy tylko dwa grenade'y mam? O dupa. Gdzie mi foko ty? Masz tej grenade'a. I masz jeszcze grenade'a, ty foko jedno. Fuck yeah. Gdzie ty jesteś, foka? O kurna chata. La la la. Dobra, widzę tam apteczkę, to sobie użyję apteczki. Ale się powinna używać apteczek. O. Fuck yeah! Fuck yeah! Kurde. La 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 la. Nie no, z tą bronią nie umiem korzystać. Ona jest jakaś dziwna. Gdzie ty jesteś, Foko? Zabiłam ją? Chyba tak. Tak, zabiłam ją. Słyszałam jej e, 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 e. Czyli saving. Dobra. O, granaty, dziękuję. Dziękuję. Fuck yeah. Badaj.
Gdzie on jest? Tutaj! Fuck yeah! Mogłam używać tego. Strzelby. Jeszcze ktoś? Chyba nie. A to dobrze. Fuck yeah! U. Nasze zdrowie, jak fajnie. Fuck yeah! O, zamknięte. O, czekaj się. Nie patrz kamera na mnie, no. <laughs> Bo to mnie przeraża. Tak. Nie umiem tutaj grać. O, grenade, dziękuję. U. No. Aha. U. Ładna poza. <laughs> Musiałam. Gdzie to byłam? Nie. Tutaj nie byłam. O Boże! O ty dziadu, używasz tego! Fuck you! O, ale fajne zwolnione tempo. O Jesus! Ty dziadu! Co ty z nogi się chciało, ta? Ty dziadu jeden? Fuck you, man! Ale nie w tą stronę! Fuck you! Fuck you! Ale fajne takie. Fuck you! Nie! Ble. <laughs> Co to było, to ja nie wiem. A! Ty dziadu. Jak możesz tak brutalnie się ze mną obchodzić? Fucka. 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 Ona tańczy! Fuck yeah! Ale dancing! <laughs>
I can't dance.
I can't dance.
<laughs> Wiedzieliście to? Ja to będę musiała powtórzyć chyba. O, Jezus. Dobra. Ja to muszę zaraz skończyć, bo to <clears throat> tylko testowy odcinek. Wiecie. Takie testowanie. W ogóle. Testing. Cześć, fajna poza. U, 10. Jest dobrze. Jest gites. Jest dobrze. Jak jest gites, to jest dobrze. Ale to nic nie ma. To mi... <gasps> Dziewczyna. No wiecie co. Tam jest dziewczyna! Chyba on jednak nakręca dwa odcinki. Dwa. Dobra. Zapis. No i takie pik muszę zrobić, żeby wiedzieć, gdzie obciąć. Dobra, takie pik.